Witaj w przestrzeni Estetyczne Rozmowy Akademii Estetik. Miejsca, w którym profesjonaliści rynku beauty oraz medycyny estetycznej otrzymują najlepszą wiedzę z obszarów medycyna estetyczna, nowoczesna kosmetologia, zarządzanie biznesem beauty. Rozgość się wygodnie i posłuchaj naszych ekspertów. Po więcej informacji sięgaj codziennie w naszym świecie online w w w kropka akademia estetik kropka p l i sociale o tej samej nazwie. Do usłyszenia w wirtualnej przestrzeni. Magdalena Wójcik. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nasze kolejne spotkanie z doktorem Michałem Rogowskim-Tylman. Dobrze? Wszystko powiedziałam dobrze.
Dzień dobry.
<laughs> Michale, witam Cię bardzo serdecznie. To nasze kolejne spotkanie, w którym będę Cię pytała o coś, czego wiem, że lekarze nie lubią, ale wiem, że pacjentki znowu tak wyszukują zabiegów po wieku. I proszę wyjść ze swojej strefy komfortu <laughs> i zechciej podzielić się zabiegami, jak moglibyśmy je podzielić. Ja zacznę chyba od trzydzieści plus tak naprawdę. trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, jakbyśmy mogli mm, omówić, co można dla tych, co można dla pań zaproponować w tym wieku, z których zabiegów mogą być najlepiej usatysfakcjonowane.
Mhm. Czy jednak wchodzimy w ten podział wieku?
A tak!
<laughs> No tak, my tego nie lubimy, bo <laughs> jednak stan skóry trzydziestolatki może być taki sam jak pięćdziesięciolatki.
<laughs> Tak. Tak. Wiem.
Znaczy tak, tak, taką, taką może złotą, że tak się wyrażę, zasadą to jest na przykład no, dla osób poniżej trzydziestego roku życia, to tak standardowo profilaktycznie mezoterapia.
Mhm.
Tak, i to uważam, że jak najbardziej możemy się tego trzymać i w większości trzydziestolatek i mniej wystarczy te, nie wiem, dwa zabiegi mezoterapii w roku, czy yy, na przykład, no mówimy tu o pacjentce, że tak się wyrażę, bez jakichś konkretnych problemów, bez blizn, bez, yy, tak.
Mhm. Oczywiście. Nie, nie, mówimy o takich typowo stricte pielęgnacji, takiej, nie, zatrzymaniu urody.
Tak, czyli ja bym...
O, o.
Mhm. Czyli to, ta trzydziestka to jest mezoterapia, no to jest ewentualnie jakieś lekkie modelowanie ust, jeżeli no, jest taka konieczność.
Mhm. Mhm.
No i jak najbardziej, jeżeli jest klasyfikacja, no to to już jest, też jest czas, by no, rozpocząć przygodę z toksyną botulinową, tak?
Mhm.
Jeżeli są wskazania.
Mhm.
E, no u pacjenta
Wiesz co, no ja dokładnie tutaj, co ja się będę tutaj ograniczać w swoich <laughs> refleksjach. Ja pierwszy raz właśnie dokładnie miałam podaną toksynę w wieku trzydziestu lat.
trzydziestu lat. Tak, i jeżeli, no to ja to zawsze mówię pacjentkom, że mm, no nie może być tak za wcześnie, no bo to po prostu, a może czasami być już za późno.
Mhm.
Gdy przychodzi mi pacjentka pięćdziesiąt plus z mocnymi zmarszczkami mimicznymi i mówi, nie, ona z botoksem to jeszcze poczeka.
Mhm. Mhm.
<laughs> Ja mówię, że to już jakby nie, to już, to już nawet jest za późno, bo my nie wyprowadzimy tego toksyną botulinową, tak?
Tak. Tak. Tak.
To tylko też trzeba do tej toksyny podchodzić dosyć racjonalnie. Ja u tego typu pacjentek raczej nie zalecam częściej niż raz na pół roku, a nawet raz na osiem miesięcy, żeby te mięśnie sobie przez te, nie wiem, dwa trzy miesiące popracowały i znowu gdzieś robimy jakąś delikatną toksynę.
Mhm. Mhm. Tak. Ale to bardzo robi dobrą robotę dla skóry, bo jest tak absolutnie, jak ty mówisz. Ja myślę, że dzięki temu, że faktycznie bardzo rozsądnie i w ogóle pozdrawiam moją panią doktor, która pierwsza raz w życiu mi to wykonała <laughs> i ja myślę, że jak będzie tego odsłuchiwać, to przypomni sobie, że, że właśnie to sprawia, że się nie tworzą te głębokie zmarszczki i że i tak naprawdę, że potem przez wszystkie lata się koncentrujemy na utrzymaniu skóry.
Mhm, tak. Skóry, tak, a tu już nie musimy...
To jest, to jest w ogóle inny, inny rodzaj podejścia do zabiegów. To jest utrzymanie.
Tylko, tak, tylko też bym podkreślił jednak, że to, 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 żeby nie przesadzać z częstością tych zabiegów, tak.
No. Tak, oczywiście, oczywiście.
I u tych młodych pacjentek ja mówię im, że dajmy tej skórze popracować tym mięśniom i róbmy to, nie wiem, raz na siedem osiem miesięcy.
Mhm, mhm. Tak, ja chyba pamiętam nawet chyba raz na rok, może nawet miałam.
Tak, tak. I to jest bardzo fajne, tak? Bo, bo tutaj no, robienie u pacjentki dwadzieścia pięć lat co trzy miesiące, a gdzieś tam, żeby to nawet nie, po, po, żeby to ten mięsień się nie ruszył, no przyszłościowo nie będzie fajną y, rzeczą.
Tak. Aha. Mhm.
Ehm, kolejnym takim zabiegiem czterdzieści plus, tak? Ehm, dla pacjentek czterdzieści plus, no zależy od tego, co one potrzebują. Na pewno tutaj powinniśmy wejść już ze sprzętem, że tak się wyrażę.
Mhm.
Czyli zależnie od potrzeb, albo zabiegi ablacyjne, albo zabiegi właśnie radiofrekwencyjne, e, czy, czy mikronakuwania, tak?
Mhm.
Tutaj jakieś sprzętowe zabiegi są jak najbardziej fajne i musi, znaczy musimy, no nie musimy, ale bardzo dobrze jest wprowadzić je, bo one będą nam utrzymywały no to napięcie e, skóry, tą jakiś tam owal, wytwarzanie kolagenu, e, no w taki, można powiedzieć, naturalny sposób, tak?
Mhm. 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 Mhm.
Czyli pobudzamy, no zależy od technologii, tak?
No tak, no bo się, no bo w wieku tej czterdziestu lat gdzieś faktycznie, no raz, że oczywiście no zmarszczki to wiadomo, ale, ale właśnie pojawi się ta wiotkość e, skóry.
Tak, wiotkość skóry, no i już tutaj problemy z owalem twarzy, tak?
No. Tak, tak.
To to musimy sobie mówić, że to też to nie jest pięćdziesiąt czy pięćdziesiąt pięć, gdzie o tym owalu myślimy, to już jest trzydzieści pięć, czterdzieści.
Tak. Dokładnie, dokładnie. I to też oczywiście zależy od rodzaju skóry, to tak jak rozmawialiśmy.
E, tak. Ale no to już jest ten, ten czas, że o tym owalu trzeba myśleć, żeby też nie było za późno, bo no jak wiemy, no wyprowadzić ten opadnięte duże chomiki, e, które się gdzieś już tworzyły przez kilka lat, no jest ciężko, tak?
Aha, aha. Tak. Tak. Mhm.
<laughs> I czasami no tak naprawdę zostaje nam chirurgia plastyczna, żeby uzyskać super efekt.
Oczywiście. Dokładnie, dokładnie.
A w ogóle jeżeli chodzi właśnie o chirurgię plastyczną, czyli no już takie starsze pacjentki i łączenie chirurgii plastycznej, plastycznej z medycyną estetyczną.
Tak, to jest w ogóle bardzo fajne, prawda?
To jest właśnie tak, to jest też coś, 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 o czym musimy pamiętać, że jeżeli pacjentka decyduje się na zabieg plastyczny, to tak naprawdę medycyna estetyczna potem będzie jej jak najbardziej potrzebna, bo no, jakość skóry nadal musi utrzymywać, więc tutaj nie wykluczajmy tego, a wręcz jakby łączmy to.
Mhm. To fajnie, że też o tym mówisz. Tak.
Zresztą też chirurdzy plastycy mówią
Tak, dlatego że ja myślę, że, że to dobrze, że o tym mówisz, że to, żeby też zaznaczyć, że to nie jest tak, że się oddaje tą pacjentkę, ojej, to ja już stracę pacjentkę, bo to w ogóle nie ta droga, no nie?
tak, albo że to jest zrobię lifting i już nic nie muszę do końca życia robić.
Tak, bo to jest właśnie cały myk, wydaje mi się, czy cała, cały klucz tej, tej, tej sytuacji to jest tak naprawdę, że w pewnym momencie trzeba też umieć powiedzieć tak sobie szczerze, jako specjalista, jako ekspert, że na tym efekcie, na którym pacjentce zależy, ja już tą metodą, tymi rzeczami nie dam rady.
Nie dam rady, dokładnie. Tak chociażby na przykład jeżeli chodzi o powieki, tak?
Tak.
Ja nigdy nie robię pacjentkom zabiegów tak naprawdę, jeżeli chodzi o górną powiekę przy nadmiernym, nadmiernym e, rozciągnięciu skóry.
W skórze. Tak, tak.
Ja od razu wysyłam na blefaroplastykę i, i nie bawię się w podawanie tam jakiejś, nie wiem, plazmy, podawanie tam jakichś stymulatorów na tą górną powiekę czy cokolwiek, bo no jakby ilość zabiegów, które musielibyśmy takich wykonać, przyniesie tak dużo mniejszy efekt.
Ta, tak, tak. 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 Dokładnie. Tak. Rekonwalescencji, gojenia, ryzyka powikłania.
Dokładnie.
To jest po prostu całe spektrum i to jest bardzo, bardzo fajnie, że mu to mówisz.
I ja tutaj to nawet w ogóle się nie, nie, nie dotykam tej okolicy.
Tak.
Mam zaufaną panią doktor mm, okulistę, chirurga i, i od razu tam odsyłam. Tak samo, nie wiem, jakaś nadmiar skóry szyi, czy, czy, czy no nie oszukuję pacjentek, że tutaj coś ugramy wielkiego, tak?
Tak. Tak.
Jeżeli chce, chce gdzieś tam, no to musi się zdecydować na jakiś bardziej inwazyjny zabieg.
Dokładnie, dokładnie. No a pani pięćdziesiąt plus?
Pani pięćdziesiąt plus. No, mm, podobnie, aczkolwiek tutaj na przykład no, takim najsilniejszym stymulatorem, czyli kwas polimlekowy, ten, ten obecny już wiele, wiele, wiele lat na rynku.
Podobnie. Mhm. Mhm.
E, Jest to preparat, nie będę tu wymieniał nazwy, ale pewnie wszyscy wiedzą, o, o co chodzi.
Tak. Tak.
Jest to preparat, który rzeczywiście u starszych pacjentek też jest w stanie dać super, super efekt odbudowy objętości środkowego, środkowej części twarzy. Te efekty są długotrwałe i, i bardzo, bardzo fajne, tak?
Mhm.
Więc tutaj dla tych pacjentek starszych też mamy, e, mamy fajną alternatywę. Ten produkt był no, niedostępny gdzieś tam przez około półtora, dwa lata na rynku. Z powrotem wrócił i no, uważam, że w, Gdzieś tam w, w rękach osoby, która, która już miała z nim styczność, to nie jest może też to łatwy produkt do pracy, ale jeżeli go poznamy, no to jak najbardziej jesteśmy w stanie uzyskać bardzo, bardzo fajne mm, efekty.
Mhm.
No plus na przykład do tego jakieś silne lasery ablacyjne u takich pań pięćdziesiąt sześćdziesiąt plus, przy, przy właśnie mocno gdzieś już, czy to, nie wiem, fotoagingowej, czy w ogóle agingowej skórze, no są w stanie jeszcze nam przy jakimś tam e, dodatkowej stymulacji tą skórę fajnie odbudować.
Mhm. No i właśnie, ja, ja chciałam to wszystko usłyszeć. <laughs> Ja chciałam to wszystko usłyszeć. Wiesz dlaczego? Dlatego, że wiesz, co innego, co my sobie tam czasami wymyślamy i chcemy, żeby tak wszystko było takie idealne, ale świat nie jest idealny, że tak wszystko jest od linijeczki. I nawet jeżeli, to jest trochę tak, że musimy znaleźć język komunikacji do różnej grupy pacjentów. I pacjentki naprawdę różnie poszukują zabiegów dla siebie. I wiem, że idealna pacjentka powinna po prostu powiedzieć, ja mam takie pełne zaufanie do lekarza i ja nie wiem, jaką mam skórę, niech on wszystko dobierze, ale jest cały grom e, osób, która po prostu jest sama w domu, w, z gazetą, z magazynem, z jakąś informacją z neta i e, zastanawia się, co ona sobie może zrobić że, i, i szuka wprost, wpisuje zabiegi dla czterdziestolatki. Wiesz, moją rolą i moje zadanie w moim życiu zawodowym jest tak naprawdę badanie potrzeb y, właśnie tej drugiej strony pacjenta, w jaki sposób on się komunikuje w głowie, żeby dać rozwiązania po tej drugiej stronie ze środowiska właśnie beauty.
Hmm.
I ja wiem, że jest takie zapotrzebowanie i tak jest bardzo, i to jest nawet częstsze niż nam się wydaje, więc dzisiejszy odcinek jest dla was, moje drogie pacjentki, z wielkim ukłonem do was, które poszukują w ten sposób, a już jak traficie do tego swojego specjalisty, eksperta, to on już was tam potem już pokieruje, u, u, będzie już wiedział, co wam się przyda, co wam się nie przyda, ale na pewno już o tych gdzieś zabiegach, o których tutaj um, doktor Rogowski Tylman wspomniał, można pomyśleć, zastanowić się i poszukać miejsca, które oferuje takie rozwiązania. Czy coś jeszcze, panie doktorze?
A chyba już dużo powiedzieliśmy w tych trzech odcinkach.
<laughs> Tak. Michale, pięknie ci dziękuję. To było przeprzyjemne dla mnie spotkanie.
Dziękuję ci też, Madziu, za zaproszenie.
Na pewno za jakiś czas coś powtórzymy i, i będę chciała cię tutaj na pewno znowu jakoś złapać czasowo i, i porozmawiać.
Da. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.